Cześć i witam Was bardzo serdecznie. To ja, HeartlessBrah, i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak podwoić lub potroić sobie diamenty, albo cokolwiek tam chcecie. Ja w przypadku moim użyję diamenty, bo zazwyczaj ludzie by to, no, użyli. A więc klikamy nasze inwentory, wyrzucamy ile tam macie sumę, ja mam dziesięć. Klikamy tutaj escape, tu powinno się skończyć pisać saving level. Klikamy save and quit to title. Potem wchodzimy na nasz, e, na nasz, na nasz świat znowu. Podnosimy, nadal mam dziesięć, tak jak miałem. Klikamy inventory, w moim przypadku to jest E. I musimy, musimy mieć to włączone, bo inaczej to nie zadziała. Jak mamy to włączone, to wyłączamy kompletnie Minecrafta, klikając tutaj ten guziczek, tak, close. Wyłączamy, ok. Logujemy się jeszcze raz. Ok. Zalogowaliśmy się, wchodzimy na nasz świat. I tadam! Mamy dwadzieścia diamencików, a miałam tylko dziesięć. No. Yy, jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach. Nie, nie udało mi się. No, to zadawajcie w komentarzach. Yy, yy, polubcie, bo to moja zachęta, żeby robić więcej wideo dla Was i subskrybujcie po więcej wideo. Także, no, dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Papatki, na razie.